Dobrze, dzisiaj mamy taki temat: Odkryj Boże marzenie dla siebie. Ale z początku chciałbym powiedzieć tak, że patrzyłem przez całą Biblię i no tak ciężko znaleźć takie zrozumienie jako marzenie dla Boga ili od Boga. Dlatego ja trochę dodałem takie dwa słowa, to pragnienie i wola. I to będzie tak wyglądać, jako odkryj Boże marzenie, pragnienie i wolę dla siebie. Dla siebie. I pierwsze, co chciałbym wam powiedzieć, że Boże marzenie, pragnienie i wola nie jest ukryta. Ona jest dostępna dla wszystkich ludzi. Ona jest łatwa dla zrozumienia i jest łatwa do wykonania. Kiedyś byłem młodym, takim wierzącym człowiekiem i chciałem dużo tak mocno poznać wolę Bożą. I przeczytałem w tych czasach różne książki. I w jednej książce przeczytałem, że można poznać wolę Bożą przez rytm bicia serca swojego. I mogę podać tekst biblijny, na przykład to pierwszy list świętego Jana 3:20 stoi tak. Jeśli serce jest niespokojne, to nie ma woli Boga, aby coś zrobić. A jeśli jest spokojne, to rób. I ja tak zawsze mógł przyjść tam w jakiś pokój, mógł usiąść przy telewizji. Przy telewizji taki chrześcijanin był, tak. I zawsze pytał Pana Boga, a dzisiaj iść mnie na śniadanie, czyli nie? I kiedy moje serce tak mocno biło się, ja mówię, nie, i serce nie jest spokojne. Pan Bóg nie chce. Trzeba czekać, czekać na Jego wolę. Potem na przykład ja pytałem, Panie Boże, jutro mamy tam spotkanie gdzieś, czy iść mnie tam, czy być tam z nimi razem? I znów czekam na moje serce, jak ono, jak w moim sercu, jaki ruch. I kiedy nie było spokojno, to ja zawsze mówię, no to nie jest wola Boża. Niezrozumiało, to był taki błąd. Tak nie można mieć poznanie, czyli doznanie od Pana Boga. Ale co było, to było. I dlatego daję takich trzy momenty, czym nie jest wola, pragnienie i marzenie Boga, czym nie jest naprawdę. I pierwsze to wróżenie. I wróżenie to poszukiwanie Bożego marzenia oraz Magię. Jak chrześcijanie mogą to robić? Spokojno. Oni mogą to, czyli to oni nie mogą, ale oni, ktoś tak robi. Przez magię, czyli przez wróżnienie, przez Biblię. Ja byłem na takim spotkaniu, które człowiek mówi: Panie Boże, otwórz mi Twoją wolę, chcę znać, co Ty chcesz w moim życiu. Otwiera Biblię i czyta. O, widzę, że co Pan Bóg mówi do mnie. No tak nie można to robić. Tak nie można to robić. To jest człowiek szuka jakiejś magii i szuka, że przez słowo Pan Bóg będzie mówić tak. Może w jednym wypadku dasz radę, będzie wszystko w porządku. A w drugim wypadku? Druga to los na loterię. I tutaj takich dwie strefy, dwa takich puci. Pierwszy to próbujmy zawsze otrzymać od Boga jakiś taki szczęśliwy bilet. I Bóg ma jakiś bilet, jakiś numerek. I patrzymy, że ktoś, u kogoś tam jest szczęśliwy bilet, on dobrze żyje, on ma tam dobry samochód, żyje w dobrym miejscu, ma dobre tam pieniądze. I zawsze mówimy, a słuchaj, ten człowiek jest szczęśliwy, bo Pan Bóg jego błogosławia. On zna, jak poznać wolę Bożą. Czyli druga strona, kiedy chcemy powiedzieć, Panie Boże, na przykład chcę we Wrocławiu kupić ili mieć nowy dom modlitwy. Co można zrobić? No daj mnie możliwość iść do sklepu, kupić tam loteryjny taki bilet, wygrać 3 miliony złotych. Nie, 3 miliony to nie wystarczy, 10, niech będzie 10. Super loteria. Ekstra dla Polski, ekstra dla Wrocławia, Kościoła Trzeciego Wzgórza Baptystów. Wygrać, potem na te pieniądze gdzieś iść, kupić jako mieszkanie. No, fajny pomysł. Ale tak wola Boża nie dzieje się. I trzecie to nieopisane wydarzenie. Nieopisane wydarzenie. Ja napisałem u siebie tak, że gdzieś tam biegniesz drogą w deszczowym dzień, po ślizgnięciu się, tak padasz i patrzysz obok siebie mapa Indii. I mówisz, o, dzięki Panu Bogu, teraz zrozumiałem, że jadę do Indii. To India jest moje powołanie. Pan Bóg chce, żeby ja był tam. Dzięki Panu Bogu. Nie, no to tak też nie dzieje się. I dlatego trzeba zawsze pytać, a jaka jest wola Boża, czyli pragnienie, marzenie, jak ja mogę to poznać. I dlatego dzisiaj jesteśmy razem, żeby to wszystko poznać. Pierwsze pytanie takie stoi. Ale jakie dokładnie są pragnienia, marzenia i wola Boga? Jakie oni są?
I ja postawiłem dla siebie takich dwa prostych słowa. Suwerenna i osobista. Suwerenna i osobista. Suwerenna to wola Boga, marzenia, pragnienia, które jest niezniszczalna, niezależna, niezmieniona. I ona nie idzie od nas. A osobista to wola Boga są indywidualne dla każdego człowieka. I mamy taki tekst biblijny, żeby nam trochę zrozumieć, co oznacza suwerenna wola Boga. To poproszę Wiesława, żeby ona przeczytała na głos. Gdzie jest?
Jestem Bogiem i nie ma innego. Jestem Bogiem i nie ma takiego jak ja. Ja od początku zwiastowałem to, co będzie, i z dawna to, co jeszcze się nie stało. Ja wypowiadam swój zamysł i spełnia się on. I dokonuję wszystkiego, czego chcę.
Czego chcę, dokonuję tego. Ja jestem Bogiem, mówi Pan Bóg. I nie ma innego. Wszystko, co chcę, to na ziemi będzie tak, jak ja chcę. I tyle. I żadny człowiek może mnie to oskarżyć, czyli tam coś takiego zrobić, że moja wola nie będzie panować, dzieje się na tej ziemi. Wszystko, co chcę. Na przykład wojny, która teraz idzie, na przykład na Ukrainie, czyli w Ukrainie. Z jednej strony zrozumiało, że można się jak poradzić, pojechać do Ameryki, pojechać tam do Związku Europejskiego, pojechać do Zelenskiego, pojechać tam do Putina, poprosić, żeby oni razem gdzieś tam mogli usiąść i poprosić, żeby Rosja wyjechała z Ukrainy. No naprawdę. Przyszła do innego mieszkania i mówi, że to jest moje mieszkanie. No tak nie może być. Ale z drugiej strony widzimy, że no nie możemy dać, nikt teraz nie może dać rady, żeby to wszystkich ogarnąć i żeby ta wojna skończyła się takim spokojnym, zwykłym, takim spokojnym metodą. Nie, nie można. Tylko wojna. I dlatego pytanie stoi takie, czy jest wola, marzenie, czyli wola Boża suwerenna w tym momencie? Tak jest. Pan Bóg panuje nad wszystkim. Wszystko, co jest i nie ma takiego jak ja. Wszystko, co jest, wszystko jest od mnie, wszystko pilnuje. To nie oznacza, że Pan Bóg daje wojny. Ale Pan Bóg pilnuje, wszystko ogląda i daje swoim dzieciom błogosławienie, żeby Żeby mieć błogosławienie. I drugi tekst to osobista, to indywidualne dla każdego człowieka. I to przeczytamy Biblię. Pierwszy list do Koryntian 2:9. Poproszę, Wisława.
Lecz jak jest napisane, czego oko nie widziało i ucho nie słyszało, i co nie wstąpiło do ludzkiego serca, to przygotował Bóg tym, którzy go miłożywali.
Dziękuję bardzo. Są rzeczy, które człowiek nie może zobaczyć. Są rzeczy, które człowiek nie może usłyszeć. Są rzeczy, które człowiek nie może poznać. Bo wszystko, co jest u Boga, ono jest u Niego. Ale Pan Bóg chce błogosławić nas i dać nam poznać, żeby człowiek widział, słyszał i jego serce poznało wolę Pana Boga. Marzenia, pragnienie i Jego wolę. Dobrze, idziemy teraz k takim trzem momentom, czyli tematom, co oznacza, czyli odkryć dla siebie marzenie, pragnienie woli Bożej przez takich trzy prostych momenty. Pierwsze to zbawienie. I tekst biblijny będzie taki. To list do Tymoteusza, drugi rozdział, trzeci, czwarty tekst. To poproszę.
Albowiem jest to dobre i godne przyjęcia przed Bogiem, Zbawicielem naszym, który chce, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do dogłębnego poznania prawdy.
Tak jest, dziękuję bardzo. Przyjmuj zbawienie Boże. Dopóki nie narodzili się na nowo, nie nawrócili się, nie możemy usłyszeć głosu Boga. Nie, Bóg dzieje swoją wolę nad nami. Ona suwerenna. Ale kiedy chcesz osobiście, indywidualnie usłyszeć wolę Bożą odnośnie ciebie, to pierwsze, co trzeba zrobić, to wziąć to zbawienie, które Chrystus daje. Proszę zauważyć, albowiem jest to dobre i godne dla Pana Boga, żeby ja i ty, ludzie, którzy mieszkają we Wrocławiu, mogli poznać. Greckie słowo chce, to tak podkreślam, który chce, to Bóg, który chce. Tak greckie słowo chce, po grecku będzie heo. Oznacza pragnąć, chcieć, kochać. Bóg, który pragnie, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Bóg chce tego. Bóg nie może na siłę to zrobić. Bóg nie może przyjść i na siłę wszystkich, a no, dzisiaj idziemy wszyscy do kościoła. Nie, tak nie będzie. Bóg dał taką wolę, wolną wolę dla wszystkich ludzi, ale Bóg pragnie, jest takie marzenie, pragnienie Jego woli, żeby wszyscy poznali Pana Boga. Jak to można zrobić? Poznać, że Jezus Chrystus przyszedł na ziemię.
Jezus umarł za nasze grzechy, niewinny za winnych. I przez to, przez tę wiarę otrzymać zbawienie. Bo kiedy wierzysz, że tam na krzyżu umarł Jezus za twój grzech, Pan Bóg da ci błogosławienie, zbawienie. Bóg, który pragnie zbawienia, abyśmy pozbyli się grzechu, śmierci, sądu i piekła, czeka na ciebie. Czeka na ciebie. I proszę zauważyć, że Bóg, który pragnie, czyli chce, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy, ale jak doszli do poznania prawdy? Do głębnego. I w greckim języku to epignosis, to dokładne, pełne poznanie. To nie prosto tam gdzieś, a usłyszałem o Panu Bogu i tyle. Nie. Szukaj Go, czytaj, modl się, bądź chodź do kościoła, czyli na grupy domowe, żeby naprawdę poznać Boga i Jego zbawienie. I tak, pierwsze, dopóki nie narodzili się na nowo, nie nawrócili się, nie możemy usłyszeć normalnego głosu Boga odnośnie siebie jako prywatnego człowieka. Drugi moment to pełni Ducha Świętego. Kiedy nawrócili się, kiedy już na nowo narodzili się, zrozumiał, że teraz Duch Święty przychodzi i co robi? Żyje w człowieku. Ja by mógł tak powiedzieć, mieszka w człowieku. I człowiek, czyli jego ciało, no nie zawsze tak jest, ale Bóg chce, żeby ciało człowieka, sam człowiek był jaka rękawiczka w jego ręce, w Bożej ręce. I poproszę przeczytać, to będzie list do Efezjan, 5 rozdział, 17-18. Poproszę, Wiesława.
Dlatego nie bądźcie nierozsądni, ale rozumiejcie, jaka jest wola Pańska. Nie upijajcie się winem, które powoduje rozwiązłość, ale bądźcie pełni ducha.
Dziękuję. Dlatego rozumiejcie i bądźcie. Z jednej strony trzeba to zrozumieć, że teraz Bóg żyje we mnie, Bóg żyje w was. Kiedy Bóg żyje w was, to nie trzeba Jego chodzić gdzieś tam i szukać. A gdzie tam ten Bóg? Bóg żyje we mnie. Kiedy chcę sprawdzić Jego wolę, pragnienie, kiedy chcę usłyszeć Jego marzenie odnośnie mnie, czyli kogoś, kościoła, miejsca, gdzie ja żyję, to nie trzeba tam gdzieś szukać. Trzeba tylko spokojno wziąć taki czas w domu, czyli tam gdzieś w pracy usiąść i zacząć modlić się. Panie Boże, co chcesz, żeby ja działał? Co chcesz, żeby działało moje życie? Co chcesz, żeby ja zrobił dla Ciebie?
Pytanie stoi tak, czy masz taki mały czas dla Boga codziennie? Raz na miesiąc, czyli raz na rok. Na przykład codziennie to oznacza, że dzisiaj od ranku, czyli wieczorem zawsze mam taki czas, kiedy czytam Słowo Boże, modlę się. Czyli chodzę do kościoła, czyli mam grupy domowe, gdzie też razem z grupą domową słyszę Słowo Boże, przychodzę do domu i mówię: Panie Boże, mam Twoje Słowo, mów do mnie. Chcę słyszeć głos Twój. To nie oznacza, że będę siedzieć i czekać, no gdzieś tam jakiś głos do mnie przyjdzie. Wiesz, kiedy przyjdzie do ciebie jakiś tam głos, to zgłoś się do lekarza. No tu to tak naprawdę trzeba tak być ostrożnym. No, żeby potem z tym głosem nie poszedł i tam coś nie zrobił. Mamy taki dobry, znam takiego człowieka, który naprawdę słyszał głosy Boże, no i tylko normalny lekarz mu pomógł. No, modlili się za niego tam, tych złych duchów, mówili, żeby wejść tam. Co tylko nie robili. Nie dało się. Tylko normalny, dobry lekarz, który też jest powołany od Boga, mógł dać mu normalne zbawienie i powrót do zdrowia. Ale proszę zauważyć, że kiedy my weźmiemy ten taki krótki czas, żeby słyszeć, zrozumieć Boga, poznać Boga, to Bóg pokaże, co trzeba działać. Bądźcie, idźcie, róbcie. To nie oznacza, że wszyscy musimy tam mieć kazanie, czyli tam ktoś chce być dodatkowo pastorem w kościele, czyli chodzić przy kasie, czyli tam, ja nie wiem, różne, czyli tam do szkółki dla dzieci, żeby tam pracować. Nie. Ale mamy dla Boga różne zajęcia, różne błogosławienie, powołanie, które możemy robić. W domu, pracę, kiedy mamy urlop, czyli tam w różnych miejscach, gdzie Pan Bóg daje nam być. Dobrze, idziemy dalej. I trzeci taki też spokojny tekst to będzie Biblia, list do Tesaloników 5:18. Wdzięczność.
We wszystkim dziękujcie, bo taka jest wola Boga w Chrystusie Jezusie wobec was.
Tak jest, dziękuję bardzo. We wszystkim dziękujcie. Słuchajcie, we wszystkim. I naprawdę to jest ciężko. Dobrze, kiedy mamy dobre pieniądze. O, dzięki Panie Bogu, taka kasa. Czyli na przykład mam taką piękną żonę. O, dzięki Boże, taka piękna żona. Czyli taki dom. O, dzięki Boże, taki piękny dom. Białe takie kolonady mam. No super.
Trzy piętro. A kiedy nie masz? I na przykład teraz mamy ludzi, tych uchodźców, którzy przyjechali od wojny. Jak ja mogę powiedzieć mu, no podziękuj Panu Bogu, że masz całe miejsce rozburzone, że twój dom jest zniszczony, że wszystko, co miał, stracił. Wszystko. Ale nie tylko takie rzeczy, które można wrócić, tam pobudować na nowo. Nie. Zabity syn, czyli córka, czyli matka lub matka tam. Różne, różne takie momenty, kiedy ciężko do tego człowieka powiedzieć, no trzeba być takim wdzięcznym Bogu. We wszystkim dziękujcie Bogu. No, ale kiedy człowiek to zrozumie, kiedy człowiek to pozna, no naprawdę, wszystko, co mamy tutaj na ziemi, wszystko jest od Boga i dla Boga. I kiedy on to zrozumie, on może powiedzieć, dzięki Panie Boże, że naprawdę tam, gdzie jestem, dziękuję. Wszystko, co teraz mam, dziękuję. Wszystko, co miałem i może być stracił, czyli ktoś tam odebrał. Dziękuję Ciebie, bo wszystko było Twoje, od Ciebie i wróciło do Ciebie. Ale przyjdzie czas, kiedy Ty oddasz, kiedy wrócisz, kiedy dasz błogosławienie. I w ciągu na przykład roka i pół pracujemy z tymi uchodźcami i już widać, że ludzie już powiedzieli, Aleks, jest my na stałe, już w Polsce, chcemy tutaj mieszkać, chcemy tutaj żyć. Ktoś tam szuka pracy, poznał język tam polski. Różne, różne takie rzeczy i już widać, że ludzie przyjęli tę wolę Bożą, którą dał, czyli dopuścił to, co idzie ta wojna. Na przykład mamy takiego chłopaka, takiego bohater taki ukraiński, który chodzi do nas, pomaga nam zawsze tutaj rozładować samochody, kiedy zaczynamy pracę. I on jest z Bachmuta, wszystko stracił, wszystko miał, wszystko, słuchajcie, wszystko miał. Ale już powiedział, wiesz, Aleks, no to mój syn już tutaj pracuje, córka pracuje, tylko ja i żona, już stare ludzie. On ma 69 lat, żona też gdzieś 65, może 7. Już na stałe myślę, że zostaniemy się tutaj w Polsce. I on powiedział, ale no widać, że taka żyć, tak Bóg sprowadzi mnie, że ja mogę powiedzieć, no dzięki Panu Bogu, że żyjemy i możemy nadal pracować. Czyli na przykład żyć, pracować i pomagać tym uchodźcom, którzy naprawdę potrzebują tej pomocy. Wdzięczność. Kiedy człowiek poznaje wolę Bożą, kiedy człowiek poznaje marzenie i pragnienie Boże, to on zawsze będzie dziękować wszystkim Bogu, dziękować za wszystko, co ma w swoim życiu.
I tak, przechodzimy do takiej strefy, gdzie możemy powiedzieć o osobistej, indywidualnym błogosławieniu dla każdego człowieka, który Bóg chce dać. I to takich trzy rzeczy. Trzeba pierwsze przyjąć zbawienie Boże dla wszystkich ludzi. Bóg szuka i chce błogosławić. Drugie to bądźcie pełny Ducha Świętego. Trzeba być pełnym Duchem Świętym, dać możliwość, żeby Duch Święty był w nas i pracował przez nas. I trzecie to za wszystko bądź wdzięczny. Za wszystko bądź wdzięczny. I tutaj jest takie pytanie. Ale jaka jest wola, pragnienie, marzenie Boga dotyczące człowieka, jeśli, tutaj stoi jeśli, jesteście zbawieni, pełni ducha i za wszystko wdzięczni Bogu. Jak się dowiedzieć, co robić, gdzie i kogo studiować, gdzie iść, gdzie mieszkać, gdzie pracować, jak to dowiedzieć, kogo, z kim poślubić, tam być razem. Jak człowiek tego może dowiedzieć się? I odpowiedź jest prosta. Gotowy? Ja mogę teraz wam pokazać. Odpowiedź jest prosta. Teraz zauważycie, to naprawdę będzie cud. Rób, co chcesz. Co? Rób, co chcesz? Rób, co chcesz. Idź, gdzie chcesz, mieszkaj, gdzie chcesz, studiuj, gdzie chcesz i z kim chcesz. Możesz wziąć siebie, wychodzić za mąż, czyli tam kogoś i żyć, mieszkać, wszystko, co chcesz. Pytasz, Wów, jesteś pewnym, Alex? Absolutnie. Bo jeśli, słuchajcie, bo jeśli twoje życie tak wygląda, że jesteś zbawieni, pełny ducha i za wszystko jest wdzięczny Bogu, jeśli twoje życie tak wygląda, to kto kontroluje twoje pragnienie? Kto jest w ciebie? Kto wszystko kontroluje w ciebie? Pragnienie, marzenie, powołanie. I odpowiedź prosta. Bóg. No to nie oznacza, że jutro ktoś powiedzie, a Alex nam powiedział, że rób wszystko, co chcesz. Pan Bóg.
To święty Augustyn powiedział pierwszy.
Pierwszy święty Augustyn. Dzięki Panu Bogu, że nie jestem. <laughs> Pierwszy. Dzięki Wiesławu, dziękuję bardzo. Ale rób, co chcesz. Okej, kto to powiedzie? No, wiesz co? Jesteśmy kościołem baptystów.
I naprawdę potrzebujemy jakieś Słowo Boże. Daj nam odniesienie do Słowa Bożego. Gdzie to jest w Biblii? Ponieważ jesteśmy baptystami. I ja poproszę, żeby Wiesława mogła nam przeczytać.
Raduj się w Panu, a On spełni pragnienia Twego serca.
I drugi tekst.
Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze czyni.
Raduj się w Panu i On spełni pragnienie Twojego serca. Pragnienie Twojego serca. Marzenie Twojego serca. On chce Ciebie błogosławić. Dlaczego? Bo On jest Twoim Panem. On żyje w Ciebie. Nie można tak powiedzieć mieszka, ale <laughs> można powiedzieć, że Duch Święty mieszka w Ciebie. On chce i błogosławi, i wszystko, co On ma dla Ciebie, On daje Ci. I kiedy patrzysz na człowieka, na chrześcijanina i myślisz, a jak to on robi? Spokojno, prosto. Bo Duch Święty jego powoła robić to, co on robi. On idzie tam, gdzie on chce, on żyje tam, gdzie on chce. I my mówimy, że a skąd on zna wolę Bożą, że robi tak, jak robi. I widzimy, że to jest naprawdę dobry pomysł, czyli dobra droga. Bo Pan Bóg żyje w nim. Pan Bóg błogosławia jego. Odkryj Boże marzenie dla siebie, Boże pragnienie, Bożą wolę, bo Bóg kocha cię, bo Bóg dlatego przyszedł na tę ziemię, żeby być z Tobą razem i razem z Tobą przejść ten put do niebios. Amen. To poproszę wstać i pomodlimy się. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoją wolę. Dziękujemy Ci za to, co nie ukrywasz od nas Twoje marzenia, pragnienie i wolę, że chcesz, żeby wszyscy my nawrócili, chcesz, żeby Duch Twój Święty miał uprawnienie w nas i przez nas. Chcesz, żeby my zawsze za wszystko, co mamy, dobrego czy złego, zawsze za wszystko dziękowali Ciebie. I przez to, Panie Boże, chcesz nas prowadzić do niebios, do Ciebie, żeby być z Tobą na wieki. Błogosławi, Panie Boże, to rozumieć, być z Tobą i słyszeć Twój głos, głos Twojego Ducha, żeby żyć z Tobą i pracować dla Ciebie. Dzięki Ci, Panie Boże, za ten czas. Amen.